Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Bardzo serdecznie witam naszych rodziców, witam serdecznie naszych uczniów, wychowanków i witam serdecznie wszystkich zaproszonych gości na naszej spotkaniu opłatkowym.
Serdecznie witam Państwa rodziców, wszystkich zebranych gości. Tak jak Pan Prezes powiedział, w starym ośrodku, w nowym budynku, w nowym miejscu. Możemy się tutaj spotkać wszyscy razem i w dalszym ciągu kontynuować nasze dzieło, a myślę, że to dzieło jest szlachetne i bardzo potrzebne. Co roku nasi wychowankowie prezentowali Państwu takie tradycyjne, klasyczne, takie jasełka, prawda? W tym roku troszeczkę odeszliśmy od tej konwencji. Będzie to program bożonarodzeniowy, ale bez słów.
Skąd to zamieszanie, skąd taki ruch dziś za oknem jest? Przecież świat wczoraj jakby spał. Trochę to jak bajka, czyż nie? Nie nabierzesz się, przecież jesteś duży. Ding dong. Ding dong. Puk, puk, chyba jednak nie mylisz się, chyba to nie sen, chociaż w snach tylko gości masz. Tyle zwykle jest ważnych spraw, nie ma czasu na przecież takie bzdury. Ding dong, drzwi otwórz, bo ktoś dzisiaj przyszedł, by w tobie dziecko uścisnąć. Ding dong, drzwi otwórz, bo dobrą nowinę od drzwi do drzwi świat powtarza wciąż.
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Wznieś serce nad zło, znajdź drogę przez mrok, zleć ptakiem nad mgły, w obłokach mieszka świt. Wznieś serce nad zło.
Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas w marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń.
Kto wie, kto wie, kto wie. Nie jeden z nas czasem robi jakiś błąd. Czasem się zdarza dwa razy pod rząd. Ufa tym, co nie warci ufania. Kocha tych, co nie warci kochania. Ale kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie. Jeśli zrobisz ten właściwy krok, zanim znów upłynie życia rok, to wszystko będzie tak jak trzeba, z udziałem lub bez udziału nieba. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie.
Tak to, proszę Państwa, czasami bywa, że wtedy, kiedy się tak wszystko pięknie układa, kiedy jest ład, porządek, jakiś chochlik, coś takiego się zadzieje, że zburzy nasz porządek naszego życia.
Nasz spokój, ale życzę Państwu, aby ten rok, który nadchodzi i te święta przyobfitowały w same te takie białe, anielskie zdarzenia, żeby jak najmniej w naszym życiu, zarówno zawodowym, jak i osobistym, było tych przykrych, niespodziewanych zdarzeń. Serdecznie dziękujemy naszym wychowankom, naszym pracownikom, ponieważ jak Państwo zauważyliście, jesteśmy jedną wielką rodziną, jednym wielkim zespołem i również wszyscy bierzemy udział w naszych corocznych przedstawieniach. Także serdecznie Wam, kochani, dziękuję. Jesteście cudownymi, najwspanialszymi wychowankami i pracownikami i daj Boże, było tak zawsze. Być może bardzo proszę.